Orędzie pięćset piętnaste Capoliveri, Livorno, trzydziestego pierwszego marca tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego czwartego roku. Wielki Czwartek. Pozwólcie się posiąść Jego miłości. Synowie najmilsi, dziś patrzę na was z radością i matczynym upodobaniem. To jest wasze święto, to jest wasza Pascha. Zjednoczeni wokół waszych biskupów odnawiacie przyrzeczenia złożone w dniu waszych święceń kapłańskich. Są to przyrzeczenia waszej miłości i wierności Jezusowi, który wybrał was i wezwał do uczestnictwa w Jego najwyższym i wiecznym kapłaństwie. Dzięki waszej posłudze Jezus może każdego dnia składać siebie w ofierze za wasze zbawienie. Pozwólcie się posiąść Jego miłości. O, jak bardzo Jezus was kocha! Z miłości do was słowo Ojca wcieliło się w moim dziewiczym łonie, poddało się ograniczeniom czasu i przestrzeni, zrodziło się do ludzkiego życia, wzrosło jak kwiat w ogrodzie mojej macierzyńskiej miłości. Z miłości do was Jezus poznał w swym dzieciństwie wygnanie, w czasie dorastania ubóstwo i zmęczenie, w latach swej publicznej misji niezrozumienie i odrzucenie. Z miłości do was pozwolił, by go zdradzono i znieważono, osądzono, skazano i ukrzyżowano. O, jakże bardzo Jezus was kocha! Pozwólcie się posiąść Jego miłości. Umiłowawszy swoich na świecie, do końca ich umiłował. Przede wszystkim zaś z miłości do was Jezus ustanowił nowy sakrament i nowe kapłaństwo. Dzięki temu we wszystkich częściach świata, na wschodzie i na zachodzie, może być składany Ojcu Niebieskiemu czysty dar ofiarny, ofiara doskonała, która łagodzi boską sprawiedliwość i wynagradza wszystkie grzechy człowieka dla zbawienia i życia świata. Najmilsi synowie, bądźcie kapłanami wybranymi przez Niego dla odnawiania wszędzie ofiary nowego i wiecznego przymierza. Pozwólcie się posiąść Jego miłości. Nie patrzcie na waszą nędzę, nie zniechęcajcie się z powodu waszych słabości, nie liczcie waszych grzechów, nie powracajcie do waszych niewierności, lecz pozwólcie się posiąść Jego miłości, ponieważ boska miłość serca Jezusa przekracza nieskończenie wszelką ludzką niewdzięczność.
Iluż kapłanów opłakuje w tych ostatnich czasach swe upadki. Wielu uległo siłom zła, które właśnie się rozszalały. Niektórzy ulegli pochlebstwom świata, który stał się ponownie pogański. Iluż wpada w podstępne pułapki mojego i waszego przeciwnika. Najmilsi synowie, nawet jeśli powtarzacie gest zapierającego się Piotra lub gest zdradzającego Judasza, albo apostołów uciekających i opuszczających Jezusa, niech wasze serca nie tracą nadziei, ponieważ Jezus was kocha. Jego miłość jest większa niż jakakolwiek ludzka słabość. Niech wielka będzie dzisiaj radość, a pokój głęboki. Moim sercem mamy, która zawsze wam pomaga, prowadzi, pociesza i dodaje odwagi, proszę was dziś wszystkich, pozwólcie się posiąść Jego miłości, abyście i wy również byli kapłanami według boskiego i miłosiernego serca.